Siema mordy, ja jestem Sendix Pro, a w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać Hero Zero. Jeżeli wam się odcinek podoba, jeżeli wam się ta seria podoba, to nie zapomnijcie o subiku, łapeczce w górę i dzwoneczku. A ja już przechodzę do Hero. W poprzednim odcinku wbiliśmy staty po sto. Kryjówkę mamy. Hajs, nie, hajsu na razie nie będę odbierał, nie chcę. Malutko jest. Okej, rozpoczniemy sobie to na razie. trzynasty poziom. W dzisiejszym odcinku będę chciał nabyć na pewno piętnasty. No to na pewno nam to wyjdzie to. To sobie zrobimy, to się bardziej opłaca. Zrobimy sobie też siłkę, a spróbujemy sobie odnowić. To zobaczymy, co tu już mamy. Dobra, trudno, się od nowa odnowimy. Dobra, zrobimy sobie to. pięć minut to tylko trwa. Na razie sobie weźmiemy tego trzy. Mamy średnie. Bardzo fajnie. To i to bierzemy. Okej. Okay. Zarąbiście. Mamy średnie. Ciekawe, kiedy będą trudne. Pewnie gdzieś koło dwudziestego poziomu. Oglądam. Okej. Fajnie wygrywamy. No to już będziemy mieć na pewno. O, mamy pierwsze trudne.
Okej, wygrana. No i fajnie. Punkt sezonowy nasz. To bym najbardziej chciałem. Wiem, że miałem tam item, ale to wolę sobie zrobić, bo to jest króciutkie. To jest i właśnie moim zdaniem to jest lepsze. Tam miałem itemki, ale i tak by pewnie coś czuję, żeby były na minus. Choć nie wiem. Tutaj nam dwie minuty zostały. Okej, tu już sobie możemy wziąć. Fajnie. Okej. Okay. Zaatakujemy kogoś. Easy. Ten zeronic by się przydało jeszcze podlepszyć na lepszy poziom. Tak, chcę go upgrade'ować. Okej. Tu nam zostało aż osiem minut, ale mam reklamę, obejrzę sobie. W ogóle to jeszcze musimy odebrać punkt sezonowy, bo dostaliśmy. Ja tu już robię cięcie i widzimy się z wami, jak minie dwadzieścia sekund. Okej, odbierz nagrodę, fajnie. pięć minut skróciło, czyli już tylko trzy minutki. Odbieramy punkt sezonowy. Dobrze, pamiętam, to będzie dziesięć punktów? Tak. Okej. Teraz musimy zdobyć dwa punkty i, i dostanę ileś X P, nie wiadomo ile, mam nadzieję, że dużo. Tylko trzydzieści sekund tutaj. Okej, zrobimy sobie chyba nowy towar. Maska jakaś fajnie, fajnie. Zastanowię się jeszcze, na razie obejrzymy sobie. Okej. Dobra, weźmiemy sobie chyba to. No. Dobra, trudno, bierzemy to. Maskę.
Okej. A teraz właśnie mam jeszcze te punkty dziesięć, fajnie. I weźmiemy sobie kondycję, żeby mieć sto. A dokładnie sto pięć. Okej. Widzę, że już nam się skończyła misja, fajnie. czternasty poziom. No to jeszcze jeden poziom. Sprzedamy sobie itemki. Niestety, niestety tylko dwanaście monet. No ale zawsze to coś. Okej, sprzedajemy. Myślę, że trochę więcej, no ale na razie mamy hajsu wystarczająco dużo. Tu nic nie chcę zapisywać. No i zrobimy sobie następne. Średnie. O, opłacalne. Zrobimy sobie. A zobaczymy, co jeszcze mamy. To sobie zrobimy. sześć minut, aż cztery tysiące doświadczenia. A nie wiem, to potrzeba? pięć tysięcy. No to zrobimy sobie. Powinniśmy sobie zrobić. Już chyba ja nawet jak już to odblokuję, chyba będzie piętnasty poziom. Jak nie, to będzie bardzo mało brakowało. Okej, mamy. Okej. Nie no, bez kitu. Okej, tu mam okularki. No to sobie to robię. To czuję, że te okularki będą na minus, no ale trudno. Nie, no bez kitu, przegrałem. Dobra. Okej, to w sumie nie więcej. Nie. Szkoda, że wcześniej przegraliśmy. O, to ma fajnie trudne. Chyba pierwszy raz na świecie jest dopiero chyba trudne, tak? No tak. Fajnie. Kurde, tu mam same te. O, tu mam fajne. No to zbieramy cztery punkty. Mam trzy, o, to już osiem sekund.
Okej. Fajnie. Wykonujemy. Okej, sześćdziesiąt cztery punkty, fajnie. O, ma, o, to jest opłacalne. Tylko żeby nam wyszło, zbieramy dziewięć punktów. Jak nam to wyjdzie, to już będzie nam mało brakowało i zrobimy siłkę. Mam dwadzieścia dwa bezpłatne, fajnie. Okej. Dobra, mam, mogę sobie reklamę obejrzeć? Nie, niestety. Dobra, bierzemy nowy towar. O, dużo mamy na plus, fajnie. No i takie coś, co ja chcę. Co tutaj jest? Kurde, zastanawiam się. Dobra, bierzemy. Ten pasek... Nie, nie, to wychodzimy. W sumie to... Chyba wezmę. No, bierzemy. O, to plus sześć, no to fajnie. Dzięki. Nie, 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 nie. Dobra. Pomóż to nie. To nie. A to, to też nie. Coś widzę, że tutaj coś mamy. Okej, co dostaniemy? Fajnie by było, jakbyśmy... O, akurat miałem mówić, że fajnie by było, jakbyśmy oponkę dostali. No to trudno, jak dostaliśmy, to wyczerpiemy. O, tutaj nie, nie chcę tego. Oksy. Dobra, bierzemy. Nie, tego raczej nie. No i tego też nie. Dobra, zostawiamy na razie takie. Widzę, że coś tutaj znowu mamy. Okej. A nie przedmiot jesteśmy, wcale nie widzę. A, jest to jednak nie. osiemdziesiąt cztery, no to no, dobrze, dobrze. osiemdziesiąt trzy. Widzę, że droższy już dostajemy tej itemy. osiemdziesiąt cztery, no. siedemdziesiąt osiem, dobrze. To tam zostało już tylko pięćdziesiąt sekund, a tutaj... Widzę, że tu już mamy to lepiej, to teraz sobie ten klej ulepszymy.
Okej, rozbuduj. O, już nam się misja skończyła, fajnie. Okej, mamy piętnasty poziom, fajnie. No dwa bezpłatne to akurat sobie ulepszymy mózg. I wyjdziemy sobie na plakat, bo mamy dwa bezpłatne. No przecież jest od piętnastego poziomu, o co chodzi. Nie wiem, zlagowało mi się. Dobra, idziemy na siłkę na razie sprawdzić. Mam siedem. Kurde, dziewięć mi jest potrzebne. Fajnie by było, jakby w ogóle wyszło, bo też nie wiem, czy wyjdzie. Tego nie będziemy atakować, tego też nie. Kurde. Okej, dobra, tutaj spróbujemy. Nie, przegramy raczej. Przegraliśmy. Dobra, spróbujemy w lidze kogoś. Znaczy nie w lidze, tylko w tym pucharze, co ja mówię. Pokaż bohatera. Aha. Na siebie dropnął. Fajnie. Nie Sandix Pro, tylko na przykład tego. No, na chillku zaatakujemy. Ma jeden cios. Lubek. piętnaście H P, ale fart. Kurde, już muszę czekać trzy minuty. Najgorzej. Dobra, weźmiemy sobie misję. Tutaj mam plakat. A, czyli mam ten plakat zdobyć? To jak najchętniej bierzemy. Trzy minutki, nie ma sprawy. Na siłce ile mam? osiem. Tutaj też mam jeszcze tylko dwadzieścia sekund.
Okej. Mamy już dziewięć, ale najpierw sobie te itemki sprzedamy. No chyba że będą dobre. O kurde. Teraz się zastanawiam. Dobra, bierzemy. I to opłacamy, bierzemy. Okej, teraz itemki sprzedajemy. No nie rozumiem tej gry. Epicki za dwadzieścia siedem, zwykły za osiemdziesiąt, lista. dziewięćdziesiąt sześć. Ustawimy coś po prostu. A nie, to już też sprawdzam. Okej, mamy już dziewięć, fajnie. Tylko żeby to wyszło, proszę, żeby wyszło, proszę, żeby wyszło, proszę. Jest, mamy to. No, to już tylko tyle. Nam zostało już tylko osiemdziesiąt. No to jak zrobię, a to na chillku nam wyjdzie. Tylko minutka. Fajnie. Kurde, jak ja mam zdobywać ten poziom? Nie wiem trochę. Dobra, to sobie upgrade'ujemy, bo się przy-, przyda, przyda. Więcej hajsu. To już tylko trzydzieści sekund, fajnie. Na siłce jeszcze siedem minut. Tutaj trzydzieści sekund. Tutaj nic nie mamy do roboty. A jakbym go chciał sprzedać? sześćdziesiąt trzy monety, nie mam pytań. W ogóle sobie jeszcze coś zobaczę. Tutaj mnie coś jeszcze ciekawi, czyli ja muszę zdobyć... Okej, muszę zdobyć klucz. A ja sobie wziął oponkę. Nie, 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 nie. Do widzenia. Okej, nagroda, fajnie. No, nareszcie mam odblokowany plakat. Rozpocznij. Tu fajne itemki będą do zebrania. Pierwsze, dobra, nara. No już mu fajny itemek, tylko czy wygram? Chyba nie. Nie. Kurde, typ ma za dobre staty. Przegrałem. Jezu.
No niestety. Dobra, sprawdzamy. Znaczy odbieramy tutaj nagrodę. dwieście sześćdziesiąt monet. Nie przyda mi się to bardzo, ale okej. Robimy sobie tutaj coś jeszcze. Następną misję. Ło, osiem i pół tysiąca. No to bierzemy. Trochę długie, no ale raz się żyje. Mamy coś, fajnie. pięćset zebranego z renitu. Super kleju, przyda się. Okej. Okay. Jeszcze nas nie stać. A dobra, weźmiemy sobie trudnego i tak już jest spróbujemy. O, za pięć będzie siedemdziesiąt i już sobie to zrobimy. No, to mi brakuje tylko dwie minutki. Mogę tu obejrzeć reklamę? Mogę, dorobić. Okej, już tylko pięć sekund. Okej, fajnie. osiem minut trzydzieści sekund stracone. Zawsze coś. Tutaj nie mam już co robić. Sprawdzimy sobie, czy mam jakieś punkty. Niestety. Siłka. Już tylko minuta. Fajnie. Zobaczymy sobie kryjówkę. O, mogę coś zbudować. Pozycja ochronna. No to budujemy. Czemu by nie? Zaatakujemy sobie kogoś. Tu możemy. X D D. I ten ja, który mam staty prawie po dwieście i mamy mniejszy poziom siłki od tego typa. X D. Ta jego nazwa idealna jest do tego. Idealna, po prostu idealna. Chodzi tak ją robię na hita.
Kurde, w ogóle to mi zostało już tylko trzynaście tej energii, nie patrzyłem na to. Za niedługo już będziemy musieli skończyć odcinek. O, mam już pięć, zarobiście. I cyk. Nie, no nie mam pytań, dlaczego ja to musiałem przegrać. Serio. I teraz zbierać jeszcze te trzy. Tylko te trzy chyba nawet nie wystarczą, ja nie mam pytań. Nie, wystarczą. Dobra, chociaż tyle wystarczy. Głupie trzy minuty, jakby mi ten trening nie mógł wyjść. Serio, ale hamówka. Dobra, idziemy na kryjówkę. Czwarty poziom musimy niestety mieć. Czy który? Nie wiem. Dobra, bijemy się z kimś. Czemu nie mogę atakować? Nie masz? A, bo ja to sobie muszę sprodukować. Co jest? A, tutaj, dobra, no to robimy. No to rozpoczynamy. Fajnie. Miałem robić cięcie i się spotkać z wami dopiero jak to się skończy. Ale postanowiłem sprawdzić jeszcze, czy to nie mogę obejrzeć reklamę, ale niestety nie mogę. Dobra, weźmiemy sobie... Dobra, co by sobie tu wziąć plus dziesięć? Dobra, tormózg już weźmiemy. Okej, tyle, na razie. Mamy coś tutaj, fajnie. Okej, możemy. O, fajnie, fajnie. Na plus. Zaraz zobaczymy, czy serio będzie na plus. Nie, jednak nie będzie na plus. Nara, serio. Przynajmniej osiemdziesiąt cztery złote dostałem. Niestety. Piłka. Już mam plus. No to już kupimy to nareszcie. Okej. No i nareszcie sto. Oksy moje, punkt sezonowy mój. Kurde, aż dziewięć godzin muszę czekać, żeby robić znowu. No dobra. Nie no, bez kitu, że tu sama siłka idzie. Choć w sumie to jest tylko minus sześć, to już... Dobra, jak jest tylko minus sześć, to już sobie raczej założę. Przynajmniej będę miał lepsze oksy trochę. Normalnie bym nie brał, ale to jest tylko już minus sześć, to już jest nic praktycznie. Tylko dlatego to wziąłem.
Bo sprawdzam sobie jeszcze te itemki. Tego nie. Tego na pewno nie. To. Nie. To za oponka, więc nie. Dobra, zrobiłem sobie ten już nowy towar. Pongowa. Raczej nie bierze. Nie. Tutaj pasek nie. Niepotrzebnie trochę to zrobiłem, no ale trudno. Dobra. Tu już nam zostało tylko minuta dziesięć, więc ja robię cięcie się widzę z wami, jak to się skończy. Okej, tylko dziesięć sekund. Właśnie. I skończone. No. Okej. osiem tysięcy doświadczenia, poziom szesnasty. Już prawie siedemnasty można powiedzieć. No i to już będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się odcinek podobał, to nie zapomnijcie o subiku. No i co mogę wam powiedzieć? Elo!